Serdecznie witam, ukłony Łojciec z tej strony i witam w odcinku numer 4, który tak naprawdę jest uzupełnieniem do poprzedniego odcinka numer 3.
Ravenport Manor on everything
Ja tam w końcówce delikatnie zasugerowałem, że gra jest zbagowana i że nie mogę się wydostać z posiadłości, gdyż ta brama, której powinienem dotknąć, zabezpieczona dodatkowym płotem.
observed in the shadows. I know it.
Oczywiście gra nie prowadzi za rączkę, ona do pewnego momentu faktycznie była niewiarygodnie prosta, a przeciwnicy byli niewiarygodnie debilni i wydawało mi się, że ten poziom debilności się utrzyma.
They move
Troszkę się to zmieniło. Zaraz spojrzycie, o, tutaj ta żółta linia, która biegnie, to jest prąd i ten prąd trzeba wyłączyć.
certificate of commendation.
Tutaj jest ten bezpiecznik, o, żeby nam to zabezpieczenie bramy zniknęło. Jak widzicie, mamy trzech zawodników, których trzeba ominąć.
No time to relax. Not until the night is
Trzeba tak spowodować, żeby po prostu ich nie było, ewentualnie
Manor like this.
przechytrzyć ich jakoś, dostać się do bramy, otworzyć ją.
Remain observant.
Nie będzie to proste zadanie.
Protect the manor.
Postaram się. Dobra.
First time
Zaczynamy. Szkoda gadki.
Take a moment.
Szkoda gadki, szmatki.
Keep your wits about you.
Wezmę łuk. Spróbujemy na dzień dobry troszkę tego pana, który... No tak, jak będziesz celował, to... Który tam stoi.
No time to relax. Not until the night they're nearby.
O, właśnie tego. Troszkę go zdekoncentrować, żeby on tam tutaj nie przeszkadzał.
Haunted houses.
Clearly I'm not just knocking on the door.
Te dzbanki są fajnie poustawiane, bo faktycznie przyciągają uwagę tych dżentelmenów.
This time, need to listen.
Dobra, teraz naszym głównym zadaniem będzie pozbawienie przytomności, tudzież odwrócenie uwagi, ale ja bym chyba, jeżeli gdybym miał głosować, pozbawiłbym go przytomności.
Can't trust my eyes.
Nie wiem, czy ten pan z toporem...
Taking a moment.
Ten pan z toporem, pragnę zaznaczyć, wali na hita, czyli nie mamy możliwości obrony się przed tym ciosem.
Don't trust you trespassers of the boss's manor. It's not safe out here. I'm sure of it.
Czekajcie, ja tu...
Keeping my eyes and ears peeled.
Dobra. Poczekajmy chwilę, jak się sytuacja rozwinie. Trzeba troszkę uważać.
At the manor.
Czas, kiedy biegaliśmy na pałę, bezpowrotnie, podejrzewam, się <laughs> zakończył. No niestety, ale może nie tyle, co niestety, co bardziej stety. Ja jestem zadowolony, bo byłem troszkę, powiem wam szczerze, zdegustowany tym niziutkim poziomem trudności. Zobaczymy, czy on go zauważy w ogóle. Czy on sobie pójdzie. Jak on sobie pójdzie, to już jestem w domu.
Not the first time I've hunted a thief.
Dobra, idzie, nie widzi go. Czy ja teraz bez większych problemów mogę udać się tutaj? Weźmiemy jeszcze. Tutaj mam wytrychy. Zawsze te wytrychy, powiem wam szczerze, kiedy czuję taki mały pressing czasowy.
Trochę mi w poprzednich odcinkach z tymi wytrychami nie szło. Natomiast teraz to się trochę chyba zmieniło. Mam lepiej ustawione to wszystko. Dobra, zamykamy. Póki co, na razie panowie. Idziemy szukać szczęścia dalej. Zobaczymy, co tu się dzieje. A, dobra, otwarte, zamknięte? Nie da rady, zamknięte. Zobaczymy, gdzie my się dostaliśmy. Dobra, jak widzicie, ta linia biegnie w tamtą stronę. To na pewno będzie jakieś towarzystwo. No jest, dwóch. Dobra, dwóch zawodników. Butelka do odwrócenia uwagi.
A noise. Some kind of machinery?
Jakiś rodzaj maszynerii. Poczekajcie, tu jakaś kartka. Nowy generator w szopie ogrodowej już działa. Mechanizm jest połączony z frontową bramą, więc wara od niego, o ile nie chcecie mieć obciętego żołdu. Wrota mają być zamknięte, a klucz weźmy przy pasie najbliższego strażnika. Pas najbliższego strażnika. Nie podoba mi się to. Czyli będę musiał wykraść. Jakby <clears throat> złodziejstwo się tutaj niestety jeszcze nie bawiłem. Natomiast tu jest to, co mi się podoba najbardziej. Tylko musiałbym mieć odpowiednie strzały, aby tu wbić i tu by spadła wtedy lina. Nie mam tych strzał. Czy one są w ogóle tutaj na tej mapie? Powiem wam szczerze, co mi się podoba naprawdę w grze i to muszę ewidentnie podkreślić. Różnorodne sposoby dostawania się do różnych miejsc. Teoretycznie nie musiałbym chyba zdobywać klucza. Gdybym miał te strzały, mógłbym wtedy swobodnie sobie przejść do tamtego pomieszczenia i byłoby bez problemu. A teraz bez problemu nie będzie. Czekajcie. Co tam? On coś gada? Nigdy nie wiem, czy oni coś gadają do mnie, czy... Ten ma klucz. Ten ma klucz. Trzeba spojrzeć, jaką ma trasę i mu ten klucz podwędzić.
I catch him in the manor again. They'll leave
Niestety, wszystko jest rozświetlone dookoła. Tam jest drugi zawodnik.
tourists.
Ja nie wiem, czemu ja nie mogę właśnie ogłuszyć tego.
All they
To jest butelka. Ja z tymi kurde rzucaniami to mam zawsze problem.
No trespassers allowed.
Czekajcie, spróbujemy go tutaj zwabić. O ja pierdzielę, to najgorzej było, co ja teraz zrobiłem. Mam nadzieję, że on za mną nie pobiegnie. Ach, ten z toporem jest najgorszy, najgorszy, najgorszy z najgorszych. Dobra, poczekajmy chwilę. No niestety musi mu zjechać do końca. Dobra, zjechał mu. Muszę tak to przycelować, żebym
Gonna need compensating for this castle.
Kurde, stoi tutaj. Dobra, nie wiem, jak to będzie miało wyglądać, ta kradzież. Podejrzewam, mi się na pewno nie uda. Nie ma za bardzo gdzie uciec.
Rich folk think walls keep thieves out.
I've got business to get back to.
It's me keeps them out.
Hej, udało się.
Weapon's not going away.
Udało się!
The manor's quiet.
Trzymajcie mnie, bo się udała kradzież. Dobra, dobra, dobra. Zamykamy drzwi, żeby mi czasami... Pierwsza moja kradzież niezwykle udana, czyli mam talent. Czekajcie, bo tu było otwarte to okno. Możemy sobie otworzyć. To jest ten skrót, który spowoduje, że...
It's supplying power. But for what?
Czekajcie, ale nadal pali nam się jedna kontrolka. Dobra, już nam się nie pali. Czyli rozwiązaniem była woda. Tylko teraz nie wiem, czy to jest wszystko, co ja powinienem tutaj ogarnąć. Czy jeszcze coś mi zostało? Wydawało mi się, że... Ale nie, prąd już nie płynie, czyli prąd jest wyłączony. Natomiast widzę, że jest możliwość dostania się jeszcze do jakichś innych pomieszczeń tutaj w tej posiadłości. Tam jest chyba coś otwarte. Może spróbujemy. W związku z faktem, że ten odcinek i tak jest odcinkiem uzupełniającym, spróbuję tutaj jeszcze nieco powęszyć. Potwierałem sobie wszystkie możliwe wrota, także jest opcja, że w najgorszym wypadku będę wiedział, w którą stronę uciekać. Mam przynajmniej gdzie. Kurde, nie mogę podświetlić tych zawodników. Dobra. Ten jest najistotniejszy, żeby go minąć.
Don't care what this place costs.
I'm bribed well to keep this place
I'll wreck it.
Kurde.
trouble-free.
Okej. Przeszliśmy. Całe szczęście.
Keep your wits.
Price.
Czekajcie. Co tu mam? Otwieraj.
Coming here,
Czemu ja nie mogę tego otworzyć? A, czemu nie mogę otworzyć? No bo trzeba użyć wytrycha. Nie! Glifów, tylko wytrycha.
expecting a bump on the helmet.
But I hate
Dobra.
That's what I do.
thieves more.
Znowu mi kamera gdzieś uciekła. Już przed chwilą mówiłem, że wszystko ok.
Gaffer likes his.
Dobra. Mamy płonące strzały. Trzeba zwracać uwagę właśnie na te sztandary. To jest chyba wejście główne. Ale również sobie otworzę, tak z czystej ciekawości. No nie.
Dobra, zobaczymy, gdzie nas tu Tak, to jest wejście główne. Okej. Sprawdźmy teraz. Ustawmy na ogień. Widzicie? Czyli mamy poukrywane pewne rzeczy.
Break in here of all places.
Kurde, co nam to daje?
They'll leave pieces.
Dobra, wejdę tak z czystej ciekawości.
Northrest has terrible taste in decor.
Powiem wam szczerze, ja nie do końca widzę tą drogę, którą muszę tutaj przebyć. Dlatego chętnie sobie sprawdzę. Jest tu drąż. O Jezus, to jest najgorsze, nie? Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. A nie mogę się tego złapać. Pomimo tego, że wygląda, jakbym mógł. Ale tak mogę. No i aha, dobra. Czyli to o to chodzi. Czyli tu ograniczamy się do zebrania skarbów. Nic poza tym. Skarby zebrane, proszę Państwa. Wydaje mi się, że ta posiadłość już jest teraz. Natomiast tutaj... Tu się nigdzie nie dostanę. Dobra, czyli jesteśmy w miejscu na placu głównym.
I'll march them back to the city if I catch them.
Przeciwnik jeden, strażnik jeden nadal śpi. Otworzyła nam się ochrona do naszej bramy.
From the shadow.
Czyli teraz co nam zostało, to przedostać się do bramy, przytrzymać tam chyba przez 3 sekundy i opuścić misję.
Cocky thief, trying to break in here of all places.
Dobra, muszę sobie... Kurde, żebym sobie to niepotrzebnie pod koniec skomplikował sytuację.
Never stays quiet for long around here.
Dobra. Dobrze, że on nie zmienia tej trasy.
Don't think it's the first time I've dealt with a thief.
To jest jedyna słuszna. Póki jestem w cieniu, wydaje mi się, że jestem bezpieczny. Weźmy jeszcze to. I
Nothing I haven't handled before.
udali się. Udali się, proszę Państwa. Kolejna misja zakończona. Wykonałem 7 na 9 celi. Pozbawiłem przytomności 5 zawodników. Dwukrotnie zostałem wykryty. Nikogo nie zabiłem, chociaż nie wiem, czy jest taka możliwość. 813, czyli tak naprawdę zmieściłem się niewiele ponad to, co miałem do zdobycia, bez rozlewu krwi. Kurde, no nie mogę tu chyba rozlewać krwi. Tu teraz jest wybierz nagrodę, znajdź zaginiony artefakt, by zdobyć nagrodę dla Kasandry. Złodziejska, spożywanie jedzenia więcej zdrowia, zrobisz mniej hałasu, rozpocząć z 3 strzałami z wody. Ja chyba sobie wezmę to. Okej. To sobie klepnę. Zobaczymy teraz, czy będzie jakaś... Wybierz nagrodę, ukradnij się. Aha, czyli to jest kolejna nagroda.
Łagodny zeskok. Będę robił mniej hałasu. Ja już jakąś nagrodę wcześniej wybrałem. To mam teraz wczytywanie się. Wieża Zagorowa, czyli teraz będzie jakieś scenariuszowe jeszcze dokończenie tej misji, ewentualnie wprowadzenie do misji numer 4. Jest Cassandra.
The glyph stone.
Mam, przyniosłem.
Wasn't easy, but yeah, we got it.
Nie było łatwo, nie było.
Emphasis on we.
Ona za każdym razem wstaje, się na mnie dziwnie patrzy.
Look, it's happening.
Wow!
For the first time in centuries, the glyphs are waking.
Not the first time. I told you. They started reacting when the eye found me.
It's deciphered the prophecy book. It tells of a ritual meant for the blood moon eclipse. Whatever Northcrest is planning, this is part of it.
Bringing back the Keepers won't end well. Their magic never dies quietly.
The old prophecies spoke of golden bones. That skull, I've seen it before. The primal mask. My friend Dotus uncovered it years ago.
Floating skulls is never a good sign.
Indeed. After that, Dotus went quiet. Said the glyphs would wake again.
Then he's our lead.
Dotus still resides in New Quarter. Go swiftly. If Northcrest catches the scent.
The watch won't be far behind.
Okej. Maska wygląda troszkę jak maska od hokeja. Czyli to wszystko? Czyli zostaliśmy wprowadzeni do misji numer 4. Powiem wam szczerze, nie będę rozpoczynał misji numer 4. Czy ja mam to wziąć? W tym już odcinku. Kurde, nie korzystam z tego ptaka. Z tego co wiem, te misje są dość długie. Tu mamy nawet wprowadzenie. Cassandra przetłumaczyła księgę przepowiedni, w której opisano pierwotną maskę. Stary znajomy Cassandry, historyk Dotus, ma tę maskę w swoim mieszkaniu w Nowej Dzielnicy, więc czas złożyć mu wizytę. Zachowaj ostrożność, plotki głoszą, że Straż Miejska coś szykuje w tej części miasta. Dobra, to misję numer 4 zaczniemy sobie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy będzie troszkę krótszy, ale może przynajmniej będzie szansa, że obejrzycie jego większą część. Czwartą misję zaczniemy sobie w kolejnym spotkaniu. Z tego co wiem, tych misji tutaj będzie około 5, także ta gra jest stosunkowo krótka. Ja powiem wam szczerze, gra nie zapisuje się w trakcie misji, także za każdym razem jak przerywam misję, to będę musiał rozpoczynać od nowa, co jest całkowicie bez sensu. Tu tą misję, którą obecnie przechodziłem po raz kolejny i zrobiłem naprawdę chyba w 5 minut całą, bo już wiedziałem dokładnie, co trzeba robić. Oczywiście wchodząc na nową, to nigdy nie wiadomo, co się dzieje, także ten czas się wydłuża. Tak czy siak, kolejna misja w kolejnym odcinku, żeby już nie zamulać. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam niedługo na kolejne spotkania ze złodziejką, także trzymajcie się, na razie, cześć.